To nie jest materiał, na który chciałem Was serdecznie zaprosić, ale niestety stało się.
Nie jest dobrze, panowie, nie jest dobrze.
Nagrywam jeszcze tak naprawdę na gorąco. Czuć jeszcze ciepło tutaj z tej komory. A w środku jeszcze nie opadła piana. No dobra, zacznijmy od początku, jak do tego doszło. Korzystając z tego, że miałem dzień wolny w pracy, zabrałem rano dzieciaki, pojechaliśmy w kierunku Kazimierza Dolnego, żeby się nauczyły jeździć na nartach, bo tam jest jakiś stok. No i na wysokości mniej więcej autostrady A2, którą przejeżdżaliśmy dołem 17, zobaczyłem, że coś mi się dymi z samochodu. Byłem święcie przekonany, że coś z koła, może łożysko, może klocki, ale no wszystko świeże. No i wychodzę z samochodu, patrzę pod spodem na kolektorze wydechowym, ponieważ jest to fałka, to po tej lewej części pali się olej. Olej się pali, nie? I widzę, jak ze skrzyni ścieka olej, który ścieka też z tego kolektora i zapala ten na ziemi. Jeszcze zdążyłem cofnąć 3 metry. Wyłączyłem samochód, rzuciłem awaryjne, dzieciaki ewakuowałem i cały tam szpej, który był. No i mówię, szybko gaszę. Gaśnica, to chyba nawet była moja. Gaśnica starczyła na 3 sekundy.
Nie jest dobrze, panowie, nie jest dobrze. Po aucie. Chyba ściania skrzyni pierdolą. Wylał olej. Dziękuję panu bardzo, dziękuję. No i taką gaśnicę trzeba kupić.
Szyba jest od kierowcy, czy nie?
Tak, ale nie wiem, czy z tej strony, czy... Z takimi dwoma gaśnicami uratował sytuację, bo to na sekundę dwie starczało. A dopiero jadą chłopaki, nie? Oho, ho. Oho, ho.
Na całe szczęście trafił się pan strażak, którego serdecznie pozdrawiam i bardzo mu dziękuję, który wracał akurat ze zmiany, miał busa, jechał sobie busikiem, zatrzymał się obok na tym pasie dojazdowym, wjazdowym na autostradę i miał ze sobą wielkie gaśnice, które miał akurat się zostawić u siebie w garażu. I tymi gaśnicami udało się ugasić ten pożar. Ja jeszcze wlałem, miałem cały zbiornik płynu do spryskiwaczy, który też tam po prostu w tą dziurę w masce, w ten wlot, który się zaczął już też palić, wstawiłem i dzięki temu też ugasiliśmy. W sumie kiedy widzicie, kiedy straż przejeżdża, to my już mamy tak naprawdę ugaszony pożar.
Jak schłodziło się?
Nic nie jest, jeszcze raz przylejemy na wszelki wypadek.
Super. O, a tu jest plama oleju ze skrzyni, który się zapalił. Tak to wygląda.
Dziękuję również OSP Wiązowna, która stanęła na wysokości zadania. Przyjechali dość sprawnie, szybciutko. Tutaj dogasili, dochłodzili ten samochodzik. Udało się w miarę szybko go ostudzić. Dziękuję również funkcjonariuszom policji, którzy zajęli się moimi dziećmi, schowali je byli akurat busikiem, schowali je do środka, nie pozwolili zamarznąć. Tak naprawdę chłopaki, bardzo dziękuję. Służby mamy naprawdę dobre, jeżeli chodzi o te sprawy. O, statywik cały, a termosik no, trochę przypalony. O, i kupony z maka się zjarały. Dzieci będą niepocieszone.
Także apeluję, żebyście wozili większe gaśnice w samochodzie, bo gdybym miał dużo większą gaśnicę, w zalążku by został ten pożar ugaszony. A niestety wyszło jak wyszło. Słuchajcie, tutaj jeszcze koledzy namawiają mnie, żebym zrobił jakąś zbiórkę, no ale bez przesady, no nie będzie się jakiemuś staremu grubasowi zrzucać się na zabawkę, która mu się spaliła, tak? Ja jestem tego zdania, na pewno są bardziej potrzebujące osoby, jak chore dzieci i inne tematy, <laughs> których jest pełno, także ja mam nadzieję, że sobie poradzę. Jak chcecie mi pomóc, to obejrzyjcie ten materiał. Zawsze jakieś środki z tych reklam na YouTubie może wpadną. Co dalej do losów samochodu, nie wiem. Najlepiej by było znaleźć drugą budę z kompletnym środkiem po automacie, z automatem, bo potrzebna będzie mi na pewno instalacja od automatu, instalacja silnika. Resztę wszystko w sobie mam, tam jakieś plastiki, nie plastiki, ale dużo pierdół się spaliło. Także ogólnie karoseria oprócz maski i szyby blacharsko chyba nie ucierpiała. Nie wiem, jak tam groź, to wszystko wyjdzie. Mam nadzieję, że to się nie pogięło, to się tylko po prostu obkopciło, spaliło. No wszystko jeszcze zobaczymy, może jeszcze nagram materiał, jak będę to wszystko rozbierał. No ale na chwilę obecną, na gorąco mogę stwierdzić, że poza spaloną elektryką, wszystkimi plastikami pod maską, no i całym kompletnym wnętrzem, który się stopił totalnie od temperatury takiej wysokiej, to jakichś tam większych strat nie ma, tak? Mosty koła całe. <laughs> Tak, trochę córka moja bardzo to przeżyła, bo pierwszy raz coś takiego widziała, także no nie są to za ciekawe chwile. No i żona też bardzo się zdenerwowała, bo dostała telefon od córki, gdzie usłyszała głos jakiejś pani, która powiedziała, żeby się pani nie denerwowała, że straż już jedzie. <laughs> I moją żonę ścięło z nóg. A co się okazało? Myślała, że już córka dzwoniła wcześniej i wie, co jest grane, a nie wiedziała, bo została z chorym najmłodszym dzieckiem w domu, my sobie pojechaliśmy na narty, nie? Także naprawdę też to przeżyła. Trochę było wesoło. Tak, Leon? No. Jeżeli ktoś by przejeżdżał na trasie na Lubin S17 jakieś 30-40 metrów za wiaduktem A2, to po prawej stronie gdzieś tam na poboczu powinna leżeć obrączka. Także jeżeli by się znalazła, to będę bardzo wdzięczny. Dawajcie znać, pani bardzo na niej zależało, no ale niestety się nie znalazła. Dziękuję jeszcze raz służbom, dziękuję Wam za oglądanie i trzymajcie kciuki, bo co nas nie zabije, to nas wzmocni.
Ale na raz, dwa, trzy ta jest pełna. 4, ta jest pełna, nie zadziałała. 6, 7, pełna. 8. Na 8 gaśnic samochodowych 5 zadziałało, 3 nie. No i jakby ktoś pytał, jak wygląda biała Vitara z ciemnymi szybami, to tutaj macie symulację.